Złoto, lit i woda. Dowiedz się, dlaczego te góry mogą wywołać globalny kryzys w najbliższym roku. Witajcie na kanale. Dziś przyjrzymy się strategicznym zasobom ukrytym w wysokich szczytach Andów. Andes rozciągają się przez pięć państw, tworząc jedną z najbogatszych górskich krain pod względem surowców mineralnych. Złoto od wieków przyciągało poszukiwaczy, a w Andach znajdują się jedne z najgłębszych złotych złóż na świecie. Lit, kluczowy składnik baterii, jest wydobywany w ogromnych solankach na wysokościach powyżej dwóch tysięcy metrów. Woda w Andach zasila nie tylko rolnictwo, ale także miasta położone w dolinach, będąc życiodajnym elementem regionu. Od czasów kolonialnych pojawiały się spory graniczne, a dzisiaj rywalizacja dotyczy dostępu do tych cennych zasobów. Chile, największy eksporter miedzi, planuje zwiększyć wydobycie złota i litu, co budzi niepokój sąsiadów. Peru, będące drugim co do wielkości producentem miedzi, rozwija projekty litowych basenów, przyciągając zagraniczne inwestycje. Boliwia, posiadająca jedną z największych nieeksploatowanych rezerw litu, staje przed dylematem suwerenności i potrzeb rozwoju. Argentyna, z bogatymi złotymi złożami w prowincji San Juan, rozważa podniesienie podatków, aby zwiększyć wpływy budżetowe. Stany Zjednoczone obserwują sytuację, obawiając się ograniczenia dostępu do krytycznych materiałów niezbędnych dla przemysłu technologicznego. Chiny, będące największym konsumentem litu, inwestują w projekty wydobywcze, aby zabezpieczyć łańcuch dostaw dla swoich fabryk. Unia Europejska, dążąca do neutralności klimatycznej, również poszukuje stabilnych źródeł litu, co zwiększa presję na region. Wszystkie te interesy tworzą skomplikowaną siatkę napięć, które mogą przerodzić się w otwartą konfrontację w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Złoto z Andów stanowi znaczną część światowych rezerw, a jego cena wpływa na stabilność finansową wielu państw. Lit jest niezbędny do produkcji baterii elektrycznych, a zwiększone zapotrzebowanie może spowodować rywalizację o dostępność surowca litu. Woda z lodowców andyjskich zasila rzeki, które zasilają rolnicze płaszczyzny w Chile, Argentynie i Peru, zapewniając żywność dla milionów. Zmiany klimatyczne przyspieszają topnienie lodowców, co zmniejsza dostępność wody i może wywołać konflikty o jej podział. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym rządy zatwierdziły nowe koncesje górnicze, co zwiększa intensywność wydobycia w najbliższych latach. Chile ogłosiło plan podwojenia produkcji litu do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, aby zaspokoić globalne zapotrzebowanie. Peru wprowadza surowsze regulacje środowiskowe, wymagające od firm minimalizacji odpadów i ochrony ekosystemów górskich. Boliwia planuje stworzyć państwowy fundusz surowcowy, aby zapewnić, że dochody z litu będą inwestowane w rozwój społeczny. Międzynarodowe umowy wodne, takie jak Traktat Andzki, nakładają obowiązek współpracy przy zarządzaniu zasobami wodnymi. Eksperci przewidują, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym może nastąpić krytyczny punkt, w którym negocjacje zawiodą.
Pierwszy scenariusz zakłada współpracę regionalną, w której państwa dzielą się przychodami i chronią środowisko wspólnie. Drugi scenariusz to jednostronne wydobycie, gdzie silniejsze gospodarki wykorzystują swoją przewagę technologiczną, ignorując lokalne potrzeby. Trzeci scenariusz przewiduje otwartą konfrontację zbrojną, w której grupy zbrojne walczą o kontrolę nad kopalniami i zasobami wodnymi. Lokalne społeczności indiańskie obawiają się utraty swoich tradycyjnych ziem i zanieczyszczenia wód, co może wywołać protesty. Intensywne wydobycie może prowadzić do zanieczyszczenia gleby, utraty bioróżnorodności i degradacji krajobrazu górskiego Kon. Niezadowolenie społeczne może przerodzić się w zamieszki, które utrudnią działalność przedsiębiorstw i zwiększą koszty projektu. Międzynarodowe korporacje, takie jak firmy z sektora technologicznego, inwestują miliardy dolarów, licząc na długoterminowe zyski z litu. Główni gracze na rynku akumulatorów, w tym producenci samochodów elektrycznych, zależą od stabilnych dostaw litu z Andów. Rynki finansowe reagują na informacje o potencjalnych zakłóceniach, podnosząc ceny surowców i wpływając na portfele inwestorów. W odpowiedzi niektóre państwa mogą wprowadzić sankcje gospodarcze, aby wywrzeć presję na nieprzestrzegających regulacji. Zakłócenia w dostawach litu odbiją się na produkcji samochodów elektrycznych, co może opóźnić transformację energetyczną. Wzrost cen złota może zwiększyć atrakcyjność inwestycji w bezpieczne aktywa, wpływając na globalne rynki kapitałowe. Niedobór wody w dolinach może ograniczyć plony rolnicze, co z kolei podniesie ceny żywności i zagrozi bezpieczeństwu żywnościowemu. Ludzie uciekający przed degradacją środowiska mogą migrować do miast, zwiększając presję na infrastrukturę miejską. Organizacja Narodów Zjednoczonych może podjąć inicjatywę mediacji, aby zapobiec eskalacji konfliktu i chronić zasoby naturalne. Regionalne organizacje, takie jak Unia Andów Południowoamerykańska, odgrywają kluczową rolę w koordynacji polityk wodnych i górniczych świata. Negocjacje dyplomatyczne powinny rozpocząć się najwcześniej w pierwszym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, aby dać czas na kompromisy. Brak porozumienia może przekształcić się w szerszy konflikt południowoamerykański, zagrażający stabilności całego kontynentu. Eksperci proponują wprowadzenie transparentnych systemów monitorowania, które umożliwią śledzenie wydobycia i zużycia wody. Kluczowe jest zapewnienie, że przychody z surowców trafią do programów edukacyjnych i opieki zdrowotnej dla lokalnych społeczności. Zrównoważone praktyki górnicze, takie jak recykling odpadów i ograniczanie emisji, mogą zmniejszyć wpływ na środowisko. Przejście na odnawialne źródła energii w regionie może zmniejszyć zapotrzebowanie na paliwa kopalne i ograniczyć konflikty o zasoby.
Historia pokazuje, że konflikty o surowce, takie jak wojny naftowe w Bliskim Wschodzie, prowadziły do długotrwałej niestabilności. Porównując z przeszłością, możemy wyciągnąć wnioski o potrzebie wczesnej interwencji dyplomatycznej, aby uniknąć powtórzenia błędów. Wczesna współpraca między państwami i sektorem prywatnym może przynieść korzyści wszystkim, zapewniając pokój i rozwój. Zachęcamy do zostawienia komentarza, w którym podzielicie się swoimi przemyśleniami na temat przyszłości górskich zasobów. Podsumowując, kontrola nad złotem, litem i wodą w Andach może stać się kluczowym czynnikiem kształtującym globalną stabilność. Nasze decyzje dzisiaj zadecydują, czy te góry będą źródłem konfliktu, czy fundamentem współpracy międzynarodowej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych analiz geopolitycznych i edukacyjnych materiałów. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie odkryjemy kolejne tajemnice świata.